Czyli?
Czyli pomaga demonom.
Aha. Ale tego nie... Może tak, nie wiem. Kapłan przecież nadzorował budowę tego, więc to prawie pewne jest, że nie zostało położone wstecz.
Lazarusie, pokaż mu księgę.
No, wyciągam księgę. Tak wiesz, otwieram jedno oko i wiesz, i po prostu wyciągam księgę ze torby i mu pokazuję.
Mhm. Tak patrzę na księgę. Wygląda fajnie.
Oj, wygląda bardzo fajnie ta księga.
A co w niej takiego niezwykłego?
O właśnie. Zechcesz mi odczytać, powiedzmy, psalm chwale imperatora w dniu narodzin?
Mhm. Biorę księgę, otwieram na stronie, na której to powinno być.
A tam nic nie ma. I w tym problem.
No właśnie. Ja o tym wiem, Rapo też o tym wie, ale on o tym nie wie. Aha.
Podmienili księgi?
A w żadnym wypadku.
To jak to?
<clears throat> No wybierz sobie modlitwę, którą chciałbyś odczytać.
O imperatorze, pozwól zabić ich nam.
Proszę bardzo.
Nie ma.
Jak to nie ma?
Daj, niech mu wykartkuje sobie jakąkolwiek modlitwę.
Masz i kartku. Ja dalej się kładę na tym moim rozłożonym śpiworze i wracam do takiego <clears throat> lekkiego snu.
Znaczy co, została dostarczona do opata fałszywa księga?
Nie.
Być może, ale problem polega na tym, że opat tego nie zauważył.
Jak mógł opat tego nie zauważyć? No przecież modlitwy pewnie musiał odprawiać.
A właśnie, a właśnie. I tu jest nasz problem. Problem jest taki, bo opat, świadomie bądź nie, sprzyja demonowi.
To jest możliwe? Przecież to święty człowiek.
Tropiciel też może się zgubić w lesie miejskim.
Prawda.
No dobra. Tak dywagując sobie, dywagując.
Ale...
No tak tego.
Czekaj, czekaj. MG, czekaj. Na razie fajny jest motyw. Ja nic nie wiem, ja się dowiaduję. No dobrze, ale... Jeżeli sprzyja demonowi, no to teraz jaki jest plan? Pójdziemy go i zapytamy? Czy, tak patrząc na Lazarusa, czy od razu nałoży tortur i również pytamy się?
Ale myślę, że go grzecznie zapytamy.
Zobaczysz.
I zależnie od odpowiedzi, jakiej udzieli, <clears throat> będziemy się głowić albo aresztować. Widzisz, damy mu księgę. Jeśli on powie, że to ta, No to zawijamy typa. Tak? Mamy 48 godzin bez postawienia zarzutów. Zresztą w zasadzie to możemy go wiecznie trzymać bez postawienia zarzutów. Ale <clears throat> zarzuty owszem będą. Odstawiamy go do instytucji, która go przesłucha, zbada i w razie potrzeby no, zadba o niego albo go oczyści.
Mhm.
Problem polega jednak na tym, że Aristarchus też może być wmieszany w tą sytuację. Świadomie bądź nie.
A on w jaki sposób? Przecież nas tu wezwał.
Widzisz, a właśnie, ale wezwał nas przyciśnięty do muru, tak?
Możliwe.
Zaczęło się robić nieprzyjemnie, pojawiły się naciski, musiał wezwać.
No to jest założenie. A skąd będziemy wiedzieć, że akurat... że nie sprzyja, choć chyba, że przesłuchanie to wykaże, tak?
Owszem.
Kierownik Sextusie?
<clears throat> Bardzo dobrze. Znaczy jego zawiniemy profilaktycznie, tylko nie przedstawimy mu zarzutów, a prawda, zaproponujemy mu oddanie się do dyspozycji ze względu na istotne wiadomości posiadane i ten. <clears throat> I wstrzymamy ceremonię do wyjaśnienia sytuacji. A ludzikom, prawda, żeby się nie burzyli, że to, że tamto, powiemy, że aby, prawda, wynagrodzić ich trud i że, prawda, Imperium chce docenić ich dzieło, nie wiem, dobudują coś z tego. W ten sposób będzie musiała zostać przebudowana podstawa i symbol zostanie zlikwidowany.
A skąd mamy pewność, że ten symbol, o który został wspomniany, bo to mówiła ta czarownica, tak?
O, nawet pokazała nam instrukcję obsługi.
Mhm.
I mało tego, dała wam po wisiorkach na rzemieniach odlanych, formy odlane z ołowiu na szybko, tak?
I zobacz. Tak, ja wyjmuję tu
Ale właśnie takie, jakie powinny być, z całą geometrią profesjonalnie zachowaną.
Ja mu rzucam ten wisiorek tam przez ramię.
Mhm.
Cóż to za badziewie?
To badziewie to jest właśnie symbol, o którym mówimy, ale narysowany we właściwą stronę. I ten symbol chroni przed podglądaniem naszych umysłów.
Mhm.
Tak w skrócie.
A skąd wiemy, że raz, że on jest prawdziwy i że on nie działa właśnie, że to nie jest odwrotnie?
No cóż, nie wiemy tego.
Rozumiesz, Sekstusie, w tym momencie dajemy na szale słowo kapłana imperatora, a jakiejś barsawskiej wiedźmy.
Tak, ale widzisz, wiedźma oddała nam książkę, która należy do kapłana.
Mhm.
Książka, która należy do kapłana, jest całkowicie pusta. Jeśli kapłan potwierdzi, że to ta księga, to sytuacja stanie się klarowna, tak? A jeśli zaprzeczy, no to będziemy mieli kolejny problem do rozgryzienia.
Chyba że to została jakoś spreparowana książka.
No w takim razie powinien być w stanie odróżnić oryginał od falsyfikatu. W końcu księga jest bardzo cenna dla niego, tak?
A gdzie jest ta wiedźma? Bo wiesz, jeżeli to jest spreparowana, ona może już uciekać.
Och nie, czeka razem z wodzem Kroskę, czy Korskę.
Kostkę.
No, więc czeka z naszym wodzem i mniej więcej 500 jego ludźmi.
A gdzie czeka?
A czeka tutaj w dolince w pobliżu. Jeśli tu się zacznie robić nieprzyjemnie i będą opór, to nasz wódz przyjdzie nam z odsieczą.
Mamy taką pewność, tak?
Tak, zawarliśmy w pewnym sensie umowę. Widzisz, nie, ale przekonaliśmy ich, jak sądzę, że zarówno nam, jak i im zależy na dobru ludności.
Pisemną?
I tylko współpracując jesteśmy w stanie to dobro zapewnić.
No ale czyż tak samo nie rozmawialiśmy z opatem? Czyż nas nie zapewniał?
Tak, ale opat nie pokazał nam, prawda, księgi. Za to miał krwawiące ściany. Pamiętasz?
Mhm.
No tak. Znowu tutaj dajemy szale kapłana imperatora na słowo wiedźmy.
Tak. I widzisz, rozpatrz to nie jako argumenty za, a argumenty jako przeciw. I widzisz, argumentów przeciw kapłanowi, jak się okazuje, mamy w tej chwili więcej.
No rzeczywiście, ta księga jest podejrzana, choć mówię, czy ona czasem nie jest spreparowana właśnie dla takiej intrygi jak teraz.
No więc jeśli kapłan nie potwierdzi autentyczności księgi, będziemy mieli problem, tak? A problem będzie taki, że będziemy musieli wyjaśnić nieporozumienie z naszą wiedźmą, wodzem Kroskę i jego 500 ludźmi.
Mhm. <laughs> No.
Zdajecie sobie sprawę, ile to czasu będzie aresztować tych wszystkich 500 ludzi?
No.
Tak popatrzyłem się z uśmiechem
Kajdanki nam się skończą.
na Lazarusa. <laughs> Aresztować. <laughs>
<laughs> Co nie? <laughs>
Nie, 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 no. To rzeczywiście. Czyli dobrze, teraz idziemy grzecznie się pytać.
Tak.
Jeżeli... Bo ja nie wiem, czy powinienem wiedzieć, jakie jest imperialne prawo, jeżeli Psyker służy chaosowi.
Śmierć.
Śmierć.
Tak, jeżeli dał się skorumpować, to trzeba go zabić. To jest... Bo to jest tak, coś, co wam powiem o psykerach. Bycie psykerem w tym świecie i coś, co wy wiecie, bo mieliście to na szkoleniu. To jest tak, wyobraźcie sobie, że całe życie musisz się patrzeć na drzwi. Drzwi do piekła i jesteś pewien, że jeżeli tylko na chwilkę spuścisz z nich oko, to przez te drzwi wylezą tego rodzaju horrory i potworności, które zarżną i zamordują wszystkich twoich bliskich i wszystko, co ci cenne. I teraz sobie wyobraź, że te drzwi są w twojej głowie. Tak jest mniej więcej być psykerem. Jeżeli spuścił oko choćby na chwilkę, to już węże wpełzły tam, gdzie nie powinny. I zaczną siać spustoszenie, prędzej czy później. Nie ma alternatywy. To jest tak jak wejść do wody, tak? Albo wejdziesz, albo stoisz na suchym lądzie. Nieważne, czy palce umoczysz, czy po kostki, czy po kolana. Jak już jesteś w wodzie, to jesteś. Tak samo jest z psykerami. Jak jest skorumpowany, to już jest skorumpowany.
Tak.
Mhm.
Psykerzy nie wysychają.
Nie. Nie da się ich wycisnąć.
A z kapłanami?
A z kapłanami to jest inna sprawa, bo to są zwykli ludzie, tylko w posłudze pewnego rodzaju, tak?
Różnie.
Ale pewnie tam przyrzekali i tak dalej, nie?
No tak, no.
Wiesz, tu zależy teraz od tego, powiedzmy, jak mocno jest ten człowiek skorumpowany, bo tu możemy być od obozu reedukacyjnego, czyli posiedzi tam z 50 lat. Jeśli wyjdzie, to będzie mniej więcej redempcjonistą, tylko takim redempcjonistą, który zostanie wysłany do pierwszej misji, w której zginie.
Tak, zostanie odarty ze wszystkiego, przypalony ogniem 1000 razy, tak, ponacinany i tak dalej.
Albo zostanie zabity po prostu.
Zostaną na nim odprawione jakieś modły, a potem dadzą mu, wiesz, suche, zwykłe, szare szaty, mnisze, ogromny miecz łańcuchowy i szarżuj. Może coś zrobisz.
<laughs> Odkupuj winy.
Mhm.
No dobra.
Jeśli przeżyłeś i masz krew na rękach wrogów, to znaczy, że imperator się za tobą wstawił i cię uniewinnił.
Tak, cię rozgrzeszę. No. W każdym razie zbliżacie się, jesteście coraz bliżej tych wrót, tak? Ludziska, które tam stoją na straży, widzicie jakiś tam cywili uzbrojonych pobieżnie, tak? Jeden z jakąś strzelbę dwururkę trzyma, drugi o dziwo jakiś lasgun, ale taki jakiś taki, wiesz, gorzej wyglądający. Widać, że już niejedne bydle po nim poskakało. Tak? Czy tam z niejednej miski tym lasganem kaszę jadł.
Ja już w pięciu właścicieli.
Więc oni się tak na was patrzą dziwnie.
Lasgun.
Jeszcze nie jest przyłożenia.
Nie, Yuri, czekaj, czekaj.
Mhm.
Mam pomysł, bo to jednak jest Aristarchus, czyli namiestnik Inkwizycji. Strzelam mu pod nogi. O. I teraz.
Strzelasz mu pod nogi.
Tak, tak, dokładnie, bo to po prostu widzę, że nikt w domu aż do mojej kolejki nie wyciągnął broni i nie strzelał, więc ja również po prostu strzelam pod nogi.
Mhm.
No wszyscy mają broń.
No wszyscy mają broń w łapach.
Broń, ale nie zaczęli strzelać. A nie widać tego ruchu, że celują w kogoś, że mają rękę na spuście, nie?
Oj, w moim wypadku jest to bardzo wyraźne.
No.
Mhm.
No, dwóch kolesi ma go na muszce, a ciebie ma ten trzeci. Creature 3.
A. No dobra, to jeżeli mają nadal wyciągnięte bronie, no to idzie w kolano.
No tyle, że oni się zawahali, tak, i oni opuścili nieco te bronie, a dalej są w gotowości.
Mhm.
No dobra, powiedzmy, jeżeli opuścili trochę te bronie, no to to jest w ziemię.
Dokładnie.